Cześć, jeszcze na wstępie chciałbym Cię poinformować, żebyś zostawił suba i laj- lajka, bo lecimy dwieście do końca miesiąca. Witajcie moi drodzy widzowie z drugiej części z fnaf Security Breach. Tym razem mierzymy się z Sunem i Moonem. Jesteśmy aktualnie w daycare'ze.
Check the daycare security desk for a security badge.
O, tam stoi.
Then let me in.
I spróbuję przejść. Ogólnie nagranie, jak wchodzę do tego daycare'u, ogólnie mi się nie nagrało, za co was bardzo przepraszam. I mam nadzieję, że mi to wybaczycie po prostu. A więc my już sobie zjeżdżamy. Okej. I widzimy po raz pierwszy Sana. Nasz kochany Sun.
Hello? New friend, you're struggling.
On jest creepy.
Are we having a slumber party? Where are all your friends?
Z, ale zmierzy- spróbujemy się zmierzyć też z Moonem.
Finger paint, tell stop. No, no, no!
Nara, frajerze, znaczy przy, przyjacielu mój największy.
Which was the bottom? Where is the top? Clean up, clean up!
Ko, okej, dobra, bo słyszałem, że gdzieś tutaj jest prezent. Ten prezent jest ponoć tu? Tak. Żeby go nie brać, jak już będzie ciemno. Okej. Ogólnie sła... Ja nie wiem, co mam na komputerze, ale mam sobą grafikę. Puść mnie w... Kurde, bo nie wiem. Nie mogę na niego patrzeć.
No, no, no! What a mess! Oh, which was the bottom?
Dobra.
Where is the top? Clean up, clean up! I got a new friend. This, this area is off limits.
Cicho.
Gonna get us in trouble. Don't you want a puppet show?
Dobra, tam stoi.
I, I have glitter glue. You like glitter glue?
Zapisuję sobie.
Glue glitter?
Ale nie wiem czemu. Tutaj się patrzę. Jest wszystko płynnie. A tutaj nagle tak niezbyt fajnie. Bierzemy sobie kartę security.
No, no! Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Trochę się dyram.
Naughty boy. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished. Nighty-night.
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Okej. Z tego co wiem, to teraz mam odpalić te generatory. Słyszę Moondropa.
It's past your bedtime.
O fuck! Game over. Spróbuję jeszcze raz. Jak mi się nie uda, to przepraszam. Okej, dobra. No spokojnie, ale ja go wtedy nie zauważyłem.
New friend, this, this area is off limits. You're gonna get us in trouble. Don't you want a puppet show? I, I have glitter glue. You like glitter glue? No, no! Why would you do that? Lights on! Lights on!
Dobra.
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out in the daycare.
Już to...
You need to find the emergency backup generators and turn them on. They are in the play structures.
Jak tędy się wchodziło? Aha.
It's past your bedtime. Bad children must be punished.
A jego jumpscare jakoś nie jest straszny. Gdzie on jest? Nie widzę. Aha, jednak widzę. Moondrop, przyjacielu, to było tak... Dla beki to zrobiłem, nie? Ja pierdolę. Trochę jestem obsrany, żeby nie było.
Ja go widzę, on tam... Gdzie są te generatory? Jestem full obsrany. Tylko gdzie, gdzie może być reszta tych generatorów?
It's past your bedtime.
Okej, dobra. Widzi mnie.
Bad children must be found.
No nie wiem, gdzie ja mam iść po prostu. Tu już byłem.
It's past your bedtime.
Nie, ten już jest odpalony.
Tu jest coś. To nie jest odpalone. Zamknij mordę. Okej, dobra. Nie, nie wiem, gdzie mam iść, szczerze. O kur... Został mi ostatni. Ja wiem, gdzie on jest, tylko nie wiem, jak się tam dostać. Co się stało? Nie wiem, ale się nie ruszę. Dobra, złap mnie. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro.